O, o.
Odpieprz się ode mnie. Willy, ty śmieciu. Nie wołaj go, bo przyjdzie!
Willy!
Chowam się do szafki, przez ciebie. Ale wiesz co, zostawiłeś mnie trochę na pastwę losu.
Ja ciebie, to ty mi przyprowadziłeś szczura pod tego.
Tylko dlatego, że zostawiłeś mnie.
Bierz swoją bydlak y, karabin.
Ready.
Nie wiem, co to jest.
Bydlak śmierdziel, bydlak strzał.
Bydlak mnie psz. A zaraz myszka Miki dostanie. No, znaczy nieważne.
Ale są stare takie creepy ponoć rzeczy w tym w Disneylandzie we Francji. Że coś, jakieś teorie spiskowe.
We Francji? Czemu akurat we Francji?
A gdzie jest? A gdzie jest Disneyland?
Nie wiem, jest w Tokio, jest w, we Francji, jest w Stanach Zjednoczonych.
No we Francji, we Francji, bo tam to jest główna siedziba.
No są w różnych. <laughs> Okej, główna siedziba. Niech będzie.
Tak, no jak w tym, jak wiesz o co chodzi, korpo takie.
Kurpo, możesz lewy kliknąć w ogóle, nie wiem czy wiesz.
A bo ty już ten.
<laughs> I nagle się... Chwila, ty byłeś...
Ja myślałem, że my to razem oglądamy. <laughs>
No, ja chciałem, ale wiesz, no.
No i co tutaj jest?
<laughs> Nie wiem, ty stary, nie wiem.
Co tutaj mamy? Nie mogę tego kliknąć. I start mode.
Też nie mogę. Słuchaj, słuchaj, musimy, musimy...
Dobra, nie będę tego czytać.
Grałeś kiedyś w taką grę SWAT?
Nigdy tego nie czytałem. Nie, ale mogę zagrać.
No ale grałeś w C S a, to wiesz, to musisz taktycznie.
Grałem w C S A.
Ja lewa, ty prawa.
Tak, no tak o.
Musimy taktycznie.
Dobra.
Biegniemy! Żartowałem.
Ale tu nie ma prawej!
No tu jeszcze nie ma, bo to jest wąski korytarz. Dobra, ja latarka. Dobra, słuchaj, dzisiaj przyszliśmy zapolować na pana myszkę Miki.
Dzika.
O!
Pytasz dzika. Ej, można wejść normalnie, ty, schowałem się.
Jakby cię atakował myszka Miki, to wiesz co robisz, nie?
No i co?
<laughs> To robisz w gacie i krzyczysz.
Wiem. Uciekam do domu. Płaczę i płaczę, płaczę, <laughs> płaczę.
Sektor A. Dobra.
Jak coś będziesz słyszał. Ej, można tu coś kraść?
Jest na czerwono, chyba nie wejdziemy, wiesz? No.
Nie wejdziemy, no.
Słuchaj, to jest, to jest jak na tych parkingach w marketach. Jest sektor A i będzie aż do Z pewnie. Ej, ej!
Patrz, tu jest coś. Granaty?
Słyszysz to co ja?
Ty, słyszę, ale to chyba tu. Nie.
O kurde. O kurde, ty nie chcemy iść na storage A.
Pokaż.
O. Dobra, stary, zobacz sobie to, zobacz sobie to, ale ja nie będziesz zadowolony.
No i tam nic nie widzę. Storage A.
No.
Nie, co to za plemniki? Ja pierdzielę.
Czy ty jesteś zadowolony z tej roboty?
Przecież ich tam jest dziesięć, ty. Gdzie ty jesteś?
No.
Gdzie ty?
No podniosłeś sobie ten kanister, ja poszedłem dalej. Tu.
Aha.
<laughs>
Ty, a co to za granaty?
Nie wiem właśnie, to jest chyba do przeładowywania. A tak, to jest do przeładowywania.
Mapę wziąłem jakąś.
Skąd? Co?
Tu, tu by, tu.
O! A można interkomu używać, stary.
To i co?
Dobra, to my jesteśmy tak, musimy iść na A.
Dzień dobry!
<laughs> Jezus, jak w sklepie jakbyś był jakimś.
Ta? Ja się, ja tego... A weź powiedz, bo ja nie słyszałem.
A, a, a czekaj, to ja nie wiem, czy to działa. Ha, halo, halo.
Ej, bez kitu, ja ciebie słyszę, ale siebie nie słyszałem.
No to tak, tak zawsze to działa. Chodź, dawaj.
Ej, dobra, storage A, tak? Już mam, oznaczyłem nam.
Tak, jesteś gotów?
Czekaj.
Czy jesteś gotów? Czy jesteś gotów? Mocno.
Biegnę, biegnę, bo ja oznaczyłem. Poczekaj, no, już jestem, no.
No, uważaj. Stary, bo to jest...
Czekaj.
<gasps> Pułapka!
Pułapka.
Dobra.
No.
Słuchaj, to nie wiem, czy to było mądre tak pod nogi to stawiać. One przyjdą do nas? Na górze, na górze!
No właśnie nie wiem. Ej, jest pewien problem. Oni tu nie chcą iść.
No, na razie nie chcą coś, no. Halo, panie Szczurek!
Dobra, udusiłem je. E, one giną.
Co, da się?
Ta, one giną szybciutko. To są easy.
O!
Dobra, to ja w nich wlatuję.
O, ty, niektóre eksplodują, musisz uważać.
Serio?
No, ale nie szczury, nie szczury, nie szczury, nie szczury, tylko te, te, te takie gluty na ziemi.
Ty, rzeczywiście. Ej, ale tu mamy zawór. O.
Masz zawór? Czy masz, za masz zawór, czy masz zawód?
Ale tu jest jeszcze jeden. Zawód miłosny mam, wiesz? Ej, co jest grane?
<laughs> Wzwód miłosny.
Gdzie ty jesteś?
Tu, je, tu jestem.
Nie mów to. <laughs> Ej, a co to jest? Ty widzisz te podkreślenia na czerwono?
E, to po... O, e, sektor B. Dobra, to idziemy dalej, po prostu do sektoru B.
A, to jest okej, okej, rozumiem.
A co tu leży? You already have one. Co to jest? Możesz to podnieść?
Mogę, ty, co to jest?
To chyba bezpiecznik jest. Gotowy?
No i co teraz? No i nie wiem, piłem? Dawaj, dawaj, dawaj.
Ty, no nie, niespecjalnie, niespecjalnie się przejął.
Szczura nam... Ej, ucieka mi. O, dostałem.
Dobra, czyścimy to.
Ej, nie mam zaworu.
Aaaa! Aaaa! Szczury na mnie przyszły, stary.
Ej, potrzebuję... Dzień dobry, przepraszam. Uwaga, uwaga. Uwaga. Co to buczy? Co to jest?
A coś krzyczy. Za tobą!
<laughs>
Bydlaki chciały cię zaatakować.
Jak się przestraszyłem, ty. Ej, weź to, weź to, pokrętło.
Za tobą!
O, co jest grane?
No atakują cię ze wszystkich stron.
Dostaję pyska. Nawet nie wiem, ile mam H P.
Też nie wiem, ile mam H P. Tu chyba nie ma czegoś takiego jak H P. Wziąłem kartę.
A co to?
Karta Sektor A Utility. Było jakieś utility?
Czekaj, sektor A? Nie wiem. Ja widzę A B tylko.
Tu jest co? C- common. Możemy tu wejść? Nie. O. Dobra, może... A, możemy tu wrócić, bo tu się wychodzi chyba.
Ty, a na górze? No i dobra.
Ta, jesteśmy tu, pa! No i git.
Ty! The other day coś tam. Nie chce mi się czytać.
No <laughs> mi też się nie chce czytać.
Dzięki, cześć. Ja tylko tak podnoszę, wiesz, żeby było.
O, tu jest mapa, tu możesz mapę podnieść, pod tabem masz.
Mam, ja ją brałem.
O.
Dlatego powiedziałem ci, że nic nie wiem, bo ja sobie sprawdzałem.
Ty, my musimy chyba iść do utility room. Musimy chyba się tu cofnąć, wiesz?
Ty, ale ty śmiesznie biegasz i ja pierdzielę.
To <laughs> jakbym miał pełne galoty pewnie.
Bez kitu, stary.
O. A. Co to było?
Nie wiem, ale dlaczego to mi się na mordzie zrespiło?
Nie mam bladego pojęcia.
Dlaczego mi? Całe życie mi się respi takie rzeczy. Czekaj, dokręcam śmigło.
Kręcisz, kręcisz?
Kręcę, kręcę.
A.
Willy, nie, Willy ma H P. Zamykaj drzwi.
Czemu nagle nam się pojawił Willy, stary?
Zamykaj drzwi.
Ty, ale nie ma go tu. Nie ma go tu.
To był chyba Willy. Gościu, który mi się zrespił, to był Willy. Tak mi się wydaje, wiesz?
Myślisz?
Tak mi się wydaje. Wyglądał jak Willy.
Pipes connected. O Boże, ty, musimy zrobić A, B, C, D, F, G.
No i co?
O kurde, ty, mamy trochę roboty.
Ja pier...
Dawaj, trzeba spiąć dupę.
Ja tylko przypominam, że na tej mapie są szafki, więc coś będzie przesranego.
O kurde, długi czerwony tunel.
Nie, ja tam nie wchodzę, nie ma opcji.
Ty, a my nie mieliśmy dwóch tych? Nie mieliśmy dwóch rur?
Czekaj.
O, musimy fuse'a znaleźć, stary. A, sektor B jest zbyt tego.
Co?
Możemy to zrobić, tylko musimy oczyścić jeszcze sektor B bardziej. Czyli co, czegoś nie rozwaliliśmy jeszcze.
No bez kitu, chyba tak.
A, tu się świeci jakiś glut jeden.
<clears throat>
O, o.
Odpieprz się ode mnie. Willy, ty śmieciu.
O, słyszę go.
Jest w C.
Jesteś pewien?
Tak.
Idzie do nas!
O, żartowałem.
Chodź do mnie szybko, chodź do mnie!
Jestem w szafce.
Jest Willy, jest Willy! Poszedł do ciebie!
O!
Co? Podniósł się, dawaj go, dawaj go, dawaj go! Dawaj smrodem go!
Ej, ja nie mogę, ja leżę!
Jak, jak leżysz, co?
Pomóż mi, pomóż mi, człowieku.
Już, już, już.
Ej, jak on mnie znalazł?
Dobra, podnoś się.
Byłem w szafce!
No, no, widział, jak się chowałeś do szafki, ty! Ja pułapkę postawiłem jak coś.
Co za tłumok.
No chyba nie taki tłumok. Stary, masz coś z tego? Masz coś z tego?
Mam, mam, no kręcimy, lecimy.
A to drugie masz? Po lewej, po lewej, po lewej. Dobra, masz, kręcimy.
A mam, lecimy. Patrzę, żeby tu nie przyszedł.
Dobra, dobra. O kurde.
Willy, to ty.
Postaw pułapkę, postaw pułapkę tu przed drzwiami.
I drugą daję tu.
Czy on przyjdzie?
Nie, dobra, nie dam. Chyba nie, zrezygnował, obsrał zbroję.
Nie słyszę go. Jak coś, to jest nasz save point, nie? O! Aaaa! Idzie, idzie!
Gdzie on jest?
O, o! Wróciłeś tu do mnie?
Nie, uciekam. On chyba za mną leci.
Stary, on gdzieś pobiegł. Aaaa!
On za mną leci!
Za mnie, do mnie przyszedł, złapał mnie od tyłu! Jak tam była ściana?
Gdzie ty jesteś?
Ja chodzę tu po korytarzu. Chodzę po korytarzu tu, gdzie byli, gdzie ty byłeś?
Ty i co teraz?
Nie wiem, gdzie jesteś.
Leżę. Jak się podnieść?
Nie wiem.
Gdzie ty jesteś?
Czy możemy się jakoś podnieść?
A gdzie jesteś? Widzę cię.
No, no, no tu.
Chodź.
O, chyba umarliśmy.
Ja, Willy nas złapał.
<laughs>
Willy nas złapał!
Złapał nas Willy Śmierdziel. Dostaliśmy za to trzydzieści pięć dolarów.
Ja pierdzielę! Stary, zrobiliśmy nawet nie do końca B.
No. Dobra, bierz granat, bierzemy kartę, bierz ładunek, bierz mapę.
Biorę.
Dobra, idziemy.
Mam ładunek.
Teraz już wiemy co i jak, to robimy to szybciutko.
Ładunek jest.
Pim.
No dawaj, le lecimy.
Dawaj te szczurasy.
Dawaj, szczurek.
Czyli pułapki zostawiamy na Williego.
Ta.
Ale mi się wydaje, stary, że ten Willy jest jakiś zepsuty, wiesz?
Też mi się wydaje, nie powinien mnie znaleźć.
Bo... Bo ja go realnie tego, bo ja go realnie chciałem złapać w pułapkę, stałem w tym pokoju, a on się zrespił za ścianą.
To jest, yy, powiem tak, nie, nie jest to dziwne, dlatego że gramy w tą grę sami, tak?
Coś jeszcze jest do rozwalenia. Nad tobą, nad tobą! Macki śmierci!
Jest, no.
Już, dobra.
Macuszka, pokaż cycuszka, o.
E, kartę musimy znaleźć.
Ja mam kartę.
Masz? O, dobra, gites.
No, no i widzisz?
Dobra, dawaj te szczurasy.
Zaskoczyłem cię.
Nie ma ich. Jeden, drugi. Dawaj, eksterminacja!
Dobra, strzał.
Dawaj, dawaj, bo siedemnaście ich tu.
Ile?
No siedemnaście.
Ja trochę straciłem hapsa, nie?
Ale tylko trochę.
Znaczy trochę bardzo w sumie, ale, ale jest dobrze, żyję. Ty!
Tu jest fuse, tu jest fuse. Bierz go.
Mam medkita!
No, no ja też mam. O, o.
Aha.
Iwan, Iwan.
On jest tu za ścianą. On jest za ścianą, stary. Gdzie, co? Gdzie ty jesteś?
Iwan, on tu idzie.
Ty, a gdzie ty jesteś?
Iwan, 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 Iwan!
Gdzie ty jesteś?
W control roomie.
Ty, dawaj w dół, bo ja ciebie widzę. Dawaj do A.
Ja go słyszę cały czas.
Spokojnie, przeżyjemy, tak mi się wydaje.
Ale musimy tego, ten...
Dawaj, bo tu jest ten, pokrętło, tu jest te pokrętło, nie wziąłeś go.
No ale mamy utility chyba, tak? Nie.
Ale potrzebujemy jedno pokrętło jeszcze tam do B.
Stary, on mi się wydaje, że on tu jest.
A, walić go, co mi Willy zrobi, ty?
No ja wziąłem te pokrętła wszystkie.
Patrz, y, tu, tu, tu jest, tu jest. I gdzie ono jest? Ty, było, przed chwilą po nim chodziłem.
Jakie pokrętło, co? To tu, na B było, to na B było!
No te okrągłe.
No tu, tu gdzieś było.
Nie, bo ja mam pokrętło.
Ja też jedno mam. Tu jest pokrętło, patrz.
A, to po co ja cię wołam? To po co ja cię wołam?
Tu ja nie mogę. Tu ja nie mogę go podnieść, bo już mam jeden.
Ty, to niepotrzebnie ja ciebie wołałem w ogóle.
No podnoś, podnoś go!
Ale ja mam!
Co? Jak ma?
Ja myślałem, że ty nie masz.
Co? Nie, no mamy wszystko.
No to git.
No dobra, a skąd my tą kartę brali, braliśmy do tego, do A?
A nie wiem w sumie, tak ci powiem, że nie wiem.
Chodź, powiedz mi, czy możesz tu otworzyć, bo tu gdzie byliśmy na początku.
Gdzie ty jesteś?
No przy control roomie.
Jak ty mi się gubisz w oczach. Aha.
No jak, no przecież widzisz mnie na mapie. Jesteś trzynaście metrów ode mnie. No, prawie.
A bo ty od tej strony jesteś, dobra.
No, od tamtej, siema byku.
Priwiet.
Tu masz od tego kartę? No oczywiście, że masz!
Ty, no mam. Ale jaja.
Dobra.
A bez kitu, bo ja tu kręciłem.
Kręcimy. O kurde.
Willy, śmieciu.
Myślisz, że przyjdzie Willy?
Ta, on się wtedy mi tu zrespił, tu o.
Willy!
Nie wołaj go, bo przyjdzie!
Willy!
Chowam się do szafki, przez ciebie.
Nie no, nie idzie. Nie ma go.
No to ja idę.
Gdzie ty polazłeś? A tam polazłeś już. Dobra, dobra, spokojnie.
Dobra, come on.
Szpędzę za tobą powolutku. O, przeładunek. Chodź tu. Chodź tu musisz zrobić, bo teraz ty musisz.
Dobra, no dawaj.
Da no ty masz itemy, nie ja!
No dawaj, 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 dawaj. Ja nie, ja nie mam.
Chodź, dawaj, tu idź.
Ty i nagle go nie ma, ty.
Tu idziemy, patrz.
A był.
Tu, tu musisz zrobić.
Dobra, czekaj, ja tu stawiam na wszelki.
Czekaj, teraz tu nie ma, co jest?
Co?
Stary, to nic nie da, ja postawiłem, on stąd przyszedł, tu.
Aha, no to on ma chyba pod, podwyższone I Q lekko, tak mi się wydaje.
Tu chyba, tu, a teraz tu jest B-Utility, ty.
Gdzie?
Tu, tu musisz teraz zrobić. Tu musisz wejść, gdzie ty polazłeś, tu.
Willy? Gdzie?
No tam, w środku, no tu i po prawej tam jest dalej.
Ale to mnie zabije. A jednak nie.
No nie, to się przechodziłem już tu, jakbyś był tu, byś widział.
A, dobra, kręcę. Blanty kręcę, po to mam ręce. O, Willy! Czyżbyś kogoś zobaczył?
Dawaj, pomóż mi!
O, w dupie!
Pomóż mi! Wcale mnie tu nie ma. Nie ma mnie tu, wcale nie był za mną, nie ma mnie tu.
Gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie.
Ej, ale ty leżysz?
Nie.
Dobra, to ja w szafce jestem schowany.
Ja też byłem.
A, no i gdzie jesteś? Ty, on chyba się ogarnął.
No. Wyszedłem, jest git, ty. Wszystko nie ma go.
No to gdzie ty jesteś?
Słyszę cię. Tu jesteś. Siema!
Twoja pułapka, prawie nią wdepłem.
No, liczyłem, że on w nią wdepnie. Ty, ale ja tu byłem, ja tu byłem, on stąd się skradał.
No. No. Jaki pies, to on się może skradać!
No, chodź, mamy do F teraz kartę, musimy iść dookoła.
O,
<gasps> Stary, stary. Było, że jest zły, że jest bardzo zły.
co?
Słyszę go. Ty go słyszysz?
Nie wiem, a gdzie ty jesteś?
Jestem w szafce obok ciebie.
A, no to git. <laughs>
Idzie, idzie! O, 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 jest przed twoją szafką, stary!
Nie. Wiem! Jo!
O, o, a!
Nie, on zaraz wróci i jumpscare'a mi zrobi.
Złapał się w moją pułapkę, złapał się w moją pułapkę!
On zaraz wróci i jumpscare'a mi zrobi, sto procent.
O, o.
No!
O, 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 o!
Nie!
Pobiegł.
Nie, dlaczego? No dlaczego on tu lata cały czas?
Nie, idź stąd! Idź stąd, stary, jak on ma paszczę!
Ej, coraz bardziej do ciebie idzie, nie?
O nie.
Takie mam wrażenie. No, patrz co on robi, zbugował się.
O.
O, o, nie, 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 e, mm, mm.
Ty byś się do dentysty wybrał. Ale on by mógł się do dentysty, stary, wybrać. Takie zęby wypłowiałe, japie.
Jest, poszedł, poszedł, dobra, możemy iść. O, stary.
Willy, co za wariat.
Co tu się dzieje, jaki syf.
Ja pierdzielę. Dlaczego my mamy taki kawał do F iść?
Co tu jest? C, to nie tu, to dalej.
Wiem, wiem czym się leczyć. First aid kit.
No tak, tylko że musisz najpierw mieć i musisz dostać obrażenia.
Jak leżysz.
To było uti- O, mam, mamy utility, stary.
Ale jak leżysz chyba. Dobra, kitram szluga, facetka idzie. No i gdzie ty jesteś?
O kurde, ty. Musimy F odblokować. No obok ciebie jestem przecież.
Ty, a my nie mamy chyba tego.
Tu mamy.
Kręcidła.
Tu jest. O, stary. Do E.
Ej, jest problem.
Co?
Coś odpaliłem.
Nie, to ja odpaliłem tu.
A, to ty odpaliłeś. To odpaliliśmy w tym samym momencie, stary.
Ta. Aaaa! Willy nie! Uciekaj! Uciekaj! Uciekłeś?
Kur...
Dawaj, dawaj, tu jest szafka, szafka, prawo, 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 szafka!
Goni mnie. Ja pier...
Dobra, już. Poszedł sobie.
A bo ty w tej szafce siedziałeś. <laughs>
Tak, on mnie złapał, ja już nie mam tego. Ja już nie mam first aid kitu. On, bo on ogólnie się, on się, ten gnom się za nami z tego skrada.
To ja mam. Ej, ale tu jest first aid kit.
Gdzie?
Tu jest! Ty, odgoniłem go!
<laughs> Widziałem, obsikałeś go!
Obstrzałem go, da się go odgonić, ty!
Coś mnie bije, coś mnie bije!
Szczuras, ty, wiedział gdzie jesteś. Tu masz first aid kita, chodź.
Gdzie?
Ty, to nie tu. Nie, no tu.
A żeś mi dał info.
No gdzieś tu był, czekaj. Zgubiłem orientację. Chodź jeszcze na F, chodź jeszcze raz na F. A, w utility, ho.
Ty, miga mi ekran.
No mi też. On chyba tam jest, wiesz?
O, on tam jest. Ty <gasps> gnomie!
Chyba tam poszedł, wiesz?
Masz jeszcze pułapki, już nie mam pułapek. O, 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 o.
A ja nie wiem, gdzie to jest. O. Willy, możemy smoknąć.
Przeszedł obok.
Dobrze, niech tam biegnie.
Dobra, poszedł sobie. Dobra, weź to, weź to F czyść, bo nie damy rady.
Jakie F czyść?
No F musisz... Gdzie, gdzie ty tu miałeś niby metki? Tu nie ma medkitu nigdzie.
Gdzieś tu jest, bo widziałem.
Chyba coś kadzisz, stary. Dawaj, czyśćmy to, czyśćmy to, bo szczury wyłażą.
No jest problem.
Stary, nie podoba mi się to.
Mi też.
<gasps> Idzie, idzie, idzie!
Jest tu, jest tu. Wykandziara, flecie! Wyjdź mi stąd!
<laughs> Szczur, szczur, szczur za tobą!
Wyjdź!
Szczur za tobą!
Pieprzyć szczura, co ty gadasz?
Szczur mnie bije, ty gnomie śmierdzący!
Ale wiesz co, zostawiłeś mnie trochę na pastwę losu.
Ja ciebie, to ty mi przyprowadziłeś szczura pod tego.
Tylko dlatego, że zostawiłeś mnie. Schował się w szafce jedynej i ciul, i mam mnie w dupie.
<laughs> Nie no, ja po prostu się ratowałem.
Aha, no i spoko, dzięki.
Nie ma za co.
Fletem jesteś, jesteś fletem, tyle ci mogę powiedzieć!
<laughs>
Nienawidzę cię, rozumiesz?
Chciałeś zrobić dokładnie to samo!
Nienawidzę cię. Nie, ani trochę.
Ja słyszę, jak on sapie tu gdzieś obok mnie.
No i dobrze, o, chyba biegnie do mnie.
O, o.
O, coś tam mruknął. Czekaj, bo ja umiem po migowemu.
Dobra, gdzieś pobiegł. Biegnę.
Tak? To dobrze, to biegnij.
Gdzie jest fuse? Nie mam fuse'a, ty masz fuse'a, stary!
On jest... No to ja ci powiem tak, on jest w F Utility chyba. A jak nie?
Dawaj, musisz tam pójść i fuse'a wsadzić.
Wsadzam. Gdzie to?
I kręć.
F Utility? Gdzie?
Tam prawo, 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 nie tu, prawo, tam, no!
Ale on tu jest.
Ja nie mam już pułapek. O nie, kliknąłem przeładunek. O, o, o. A nie, to tracił, stracił zdrowie, stracił zdrowie, bo zrobiłeś.
Willy!
Chodź, mamy do E. Spadamy stąd.
Dawaj, dawaj, dawaj. I tutaj gdzieś będzie first aid.
Nie, dalej, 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 dalej. Musimy dalej iść. Przed nami tu gdzieś. I tu po prawej gdzieś. O kurde. <laughs> Nie, tu jeszcze dalej.
Ja pierdzielę, stary.
Dobrze mówię? Dobrze mówię. Tu mamy do E.
Co ty mnie wpakowałeś? Ej, gdzie jest ta first aid?
Do E, do E.
Szliśmy tu przecież.
Tu.
Ja pierdzielę.
Dawaj, trój te szczury.
Truję wszystko.
Mam fuse'a. Nie, mam już jednego fuse'a. Ała!
Atakuje mnie szczuras!
Rozwalaj te takie na ziemi, że one się nie będą respiły już.
Ej, zabiją mnie, zabiją mnie!
Stary będzie zaraz chyba przypał, mi się wydaje, wiesz?
Mi się też tak wydaje.
A ty my tu nie mamy się gdzie schować za bardzo, wiesz?
Mam fuse'a, mam fuse'a. No nie ma tu w ogóle gdzie się schować.
Dobra, ej, utility chyba możemy... Masz kartę na utility? Mamy utility, dawaj.
Ta. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, kręcę, kręcę, kręcę. Zaraz straci zdrowie.
Ej, jest problem. Uff, wdep, wy... są w flecie.
Jezus!
Ja uciekłem, nie wiem jak ty.
Ja uciekłem!
Jaki ty jesteś flecior, naprawdę. <laughs> Ja uciekłem, patrzę, a przez szafki ty.
Stary, ale uciekłeś.
Ja... Gdzie jest Willy? Ty, ja myślałem, że on do ciebie, że on ciebie poszedł złapać.
Dobra, poszedł sobie, poszedł sobie. Dobra, czy masz jakąś kartę?
Dlatego...
Czy masz kartę?
Ja mam.
Jaką masz kartę? Gdzie?
Sektor D-card.
Sektor D?
A gdzie ty jesteś?
Musimy przejść... No to musimy wrócić na sam początek. Tam jest D.
No. Ej, tu jest first aid kit.
Gdzie?
Tu. Tu właśnie był.
Uuu, biorę. Gdzie? O! Biorę! Dobra. Dawaj, bo to jest D utility, a my idziemy tam w prawo.
Biorę! Tu jest D.
O, słyszę szlajmy. Dawaj, otwieraj.
Komen- komando Szwarga.
Otwieraj.
Dawaj, lecimy.
Prawo, nie tu. <laughs>
Ojej, to nie tu. <laughs>
Te, właśnie to gówno musimy na, na ziemi rozwalać.
No wiem, no wiem, walę w to, ale no...
Jest, jest valve.
Ej, mam tu, mam, ja to mam, a tutaj coś jest.
Biorę, biorę, to jest yy, fuse.
Nie tu, on tu jest, on tu jest, on tu jest.
Nie jest tu. <gasps> Stary, on tu jest! Pomóż, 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 proszę.
Jest tu szafka!
Nie!
Mam szafkę!
Stary, nie miałem się gdzie schować.
Zabił cię?
Ta.
Czemu ty w niego nie strzelasz?
No próbowałem uciekać.
Użyj aid kita, użyj kita.
Użyłem, użyłem.
To wiesz, że tu są szafki?
Stary, na razie próbuję się przed atakiem gigaszczurów obronić.
A, bo ty tu jesteś dalej. No to spoko.
Tak, ja tu wysadzam T T. Ale muszę mieć, muszę mieć tego, muszę mieć amunicję, bo mi się skończyła.
E, mam tu. Gdzie ty jesteś?
Tak. Czekaj, jeszcze szczurów się.
O, szczur, szczuras.
O stary, ile tu jest rzeczy w ogóle.
Gdzie ty?
Czy to jest ten moment, kiedy on jest taki wkurzony na maksa? Oby nie.
Nie wiem, jestem w szafce.
O.
On ciebie chyba goni, wiesz?
Nie ma mnie! Nikogo nie ma w domu.
Ej, ty też gdzieś masz szafkę?
Mam szafkę? Mam dwie szafki. Nawet dla ciebie by się znalazła szafka.
Ja też mam dwie szafki. No słyszę, co?
Słyszę, jak ktoś biega, ale...
Cały czas ty słyszę. Ty, on chyba do mnie biegnie.
Myślisz?
No, tak mi się wydaje. Chociaż uciekł chyba.
Dobra, czekaj, idziemy zobaczyć. Dawaj, bo już jest końcówka, musimy oczyścić ten pokój do końca.
Ale ja nawet nie wiem, gdzie ty jesteś. O, już wiem, gdzie jesteś. Albo nie wiem, gdzie ty jesteś. Tu jesteś.
No tu jestem przed tą, do przeładowania, tylko czekaj, oczyściliśmy to, oczyściliśmy to. Dobra, D, D, utility i kończymy ten sektor. O!
Ten sekt. Chodź za mną.
Dobra. Ja nie mam w ogóle tego psi... <coughs> Jak nas nie znajdzie, to jest najgłupszy na świecie.
Co to jest? O, jak leci. Ty słyszysz go?
Słyszysz? Pu, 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 pu.
No, stary, on leci jak walnięty. E, debil.
O, o. O, o.
O.
Nie!
Jednak nie debil.
Nie! Nie!
Misiaczku, do Disneylandu proszę.
O! Jezus.
To nie tu, to nie tu, kolego.
Stary, on jest wkurzony i to tak mocno wkurzony.
Też mi się tak wydaje, ale on, ale on jest taki przytępawy trochę.
To jest opętana myszka Miki, stary, o czym ty mówisz? Idź stąd.
Ale stary, on jest, co z tego, że jest opętany, jak jest tępy, popatrz, on tu wraca pięćdziesiąt razy i ucieka w końcu.
No bo nie jest pewien, upewnia się. Widzisz, kratki są w dół, on po prostu nie spojrzał.
Ty, Garbaczew.
No idź stąd, cymbale, idź stąd, idź.
Patrz, on cały czas tak. Śmierdzi mu z ryja.
Dobra, chyba uciekł.
Patrz, wróci jeszcze, jeszcze wróci.
Uciekł.
Patrz, jakby tu teraz wrócił, to bym go chyba odstrzelił, nie?
Dobra, gdzie jest utility dalej?
Nie da się tu przejść.
Tu nie możemy, musimy znaleźć korbkę. A, bo nie boimy się!
Ja się nie boję! Ej, tu masz do tego! Gaz!
Wziąłem, wziąłem. Gdzie my jesteśmy, co?
Ciekawe, gdzie jest Willy.
My jesteśmy na E, my musimy na D, na utility wrócić, stary. Czemu szczury idą za nami?
Aha. No właśnie, skąd one są w ogóle? Ty, Willy je produkuje, zdupala.
Tu jest D utility, ty, my byliśmy cały czas w złym miejscu.
Aha, no to zaj...
E, ja mam tylko fuse'a, stary.
To jak ty prowadzisz?
Ale to tu?
Ty, no nie wiem. No nie.
Tu jeszcze jest, to jest, jeszcze jest drugi D utility. O.
Zabiję cię.
<laughs> Idzie do ciebie, idzie do ciebie!
Nie!
Jak to, jak to mówił mi ktoś, podnoś się, podnoś się.
No i co mam zrobić? Przecież nie, nawet tu szafki nie ma.
Możesz się podnosić normalnie.
Wiem.
Dobra. Mam, kręcę.
Kręć czym chcesz.
Dobra, Willy dostał w łeb. Stary, masz jakąś kartę?
Nie, chyba nie.
No po prawej masz ekranu.
Nie mam.
No to skąd mamy wziąć kolejną?
Ty, no nie wiem. Pogubiliśmy się trochę w zeznaniach, mam wrażenie.
Musi być na D chyba, musi być na D mi się wydaje. Tylko że to jest ogromne pomieszczenie. Jest jakaś karta, dobra, mamy G. Sektor G jak... No, jak gówno.
O, jak gówno na drugim końcu mapy.
Dobra, chodź za mną, chodź za mną, przechodzimy. Dawaj, skrótem, skrót, skrót, skrót.
Idę. Skrrt! Skibidi, skibidi toilet.
Skibidi toilet goni cię.
Skibidi Willy goni mnie.
<laughs> Skibidi Willy.
<laughs> Ja.
Taka głowa Willy'ego wystająca z kibla.
Wiesz, co mi się wydaje, że on jest za nami w ogóle, nie?
Ty masz, ty masz w ogóle tego? Nie, nie gadaj tak nawet. Ty masz w ogóle coś czym do leczenia?
Nie. Totalnie nic nie mam.
O! Mam kartę do C. Dawaj, wysadzaj te gluty na ziemi najpierw.
O, ile ich jest! Ile tych szczurów?
O, o.
Fuck, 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 fuck. Gdzie jest?
Idzie Willy, idzie Willy, idzie Willy!
On do mnie. Alaj.
Masz go?
Wyp***aj ode mnie.
O.
Wyp***aj, powiedziałem.
Stary, nic mu nie robisz, nic mu nie robisz.
Ucieka ode mnie, to wystarcza.
Uciekł?
Nie. Albo tak.
Dobra, nie ma go, dawaj, dawaj, musimy zebrać itemy. Musimy wziąć walwa i musimy wziąć tego.
Dawaj do G.
Ja mam, widzę walwa.
Walwa!
No walwę, no.
<laughs> Valve, Valve. To, to co lubię. To co lubię.
Czy masz tego, czy masz bezpiecznik, stary?
Nie. A mam, no mam.
No to dawaj, musimy znaleźć, gdzie teraz to zamontować. Nie tu, na wejściu. O ty, to jest najgorsze możliwe miejsce, gdzie możemy być w tym momencie.
Ale ty prowadzisz. No jest, bo ja tu stanąłem, ja tu z nim walczyłem.
Jest bezpiecznik, dobra. Dobra, tu chyba.
Nie wydaje mi się, on tu może być.
O, idzie, idzie.
Dobra, strzelam do niego. Brońmy się.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, uciekamy.
Brońmy się. Ty za nami? Nie, tu lewa.
Dawaj go! Dawaj go!
Dobra, on już jest opętany. Ty jesteś w dupie.
Dawaj go!
Ty, on się do nas czołga i tak.
Trujemy go!
Ty, ale ode mnie uciekał. Co jest z tobą, Willy? Bratku?
Eee! Która jest pusta? <laughs>
No i co jest?
Klikałem na obie, żaden mi nie chciał wpuścić.
Ty, ale Willy uciekł nagle.
Dobra, Willy uciekł, dobra, Willy Wonka, idziemy.
Co jest?
Dawaj, robimy to, robimy to.
Dobra, reloada robię.
Nie jesteśmy byle graczami, dawaj. Ale nie wyczyściliśmy do końca.
Robię reloada, bo mi się kończy.
Tu w rogu, w rogu jeszcze gdzieś jest stary coś.
O, mam tu.
Tam za ścianą.
Ja pier... Czekaj. Idę tam. Jak najwyżej mnie zabije.
Dawaj, jak to zrobisz, to ja od razu wkładam tego i od razu mu zadajemy obrażenia.
Ty już nic nie wkładaj, proszę cię.
Mmm, wyłożę coś.
<laughs> Dobra, rozstrzepi...
Dawaj, dawaj.
Ty.
Kręcę, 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 kręcę.
No to kręcaj szybciej, bo jak mi Willy do...
Poszło. Dobra, stary, ostatni sektor, ostatni sektor.
Gdzie jest Willy Fajka?
Środkowy. Jestem przy tobie, dawaj, środkowy sektor, tu masz, mamy co od razu. Chodź, chodź, chodź.
No dawaj.
O Jezus, ale syfu.
Cycuszki moje kochane.
A. Czy ja słyszałem Williego?
Ty?
Willy, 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 ucieczka, ucieczka, ucieczka!
Gdzie?
Chodź, psikaj, psikaj ze mną, psikaj ze mną na niego!
Willy.
Dawaj, i do tych, do tych szafek, do tych szafek, co zawsze.
Dobra, uciekł. Gdzie one są? Szczurasy.
Dobra, czekaj, czekaj, chyba poszedł, chyba poszedł. Chodź, poszedł, chodź, możemy iść.
Nie wiem, nie ufam mu. Dawaj.
W kupie siła!
<laughs> W gównie siła chciałem powiedzieć.
W kupce siła.
Ja pierdzielę, ale szczerze? Słychać go nawet przez to, jak napieprzam tym, tym, tym. Prochami.
Musimy znaleźć tego.
Jezu, największa hala, stary.
Wiem, ja od razu szukam tego. Wyjście jest praktycznie z każ- Wejście i wyjście jest praktycznie z każdej strony, słuchaj.
<laughs> No to spoko. Ej, tu jest, tu jest.
Co, Valve?
Ta.
No to dawaj, bierz, bierz. One gdzieś się teleportują w ogóle nad sufit. O, o!
Czemu to nie chce?
Aaaa! Złapał mnie! Stary leży, będzie... E, o, e.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Łazi gdzieś, ja jestem na suficie. Podniosło mnie.
Jak na suficie? Co ty kurwa robisz?
Czy ja to podniosę? O, dobra, mogę, mogę się podnieść, jestem obok ciebie. Podnoszę się, dobra, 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 podniosłem tego.
Dawaj. Ty, a po co? Ja bym sam cię podniósł. Ty, on tu gdzieś chodzi, słychać.
Dobra, dawaj. Walwa, walwa musimy znaleźć gdzieś tu. Masz walwa?
Ale co to jest Valve?
No, ten do zakręcania taki. Masz poprawą w ekwipunku?
A, to nie mam. Nie, w ekwipunku nie mam, ale wiem gdzie jest. Gdzie do kręcenia już jest.
Dawaj, musimy roz rozwalić to wszystko, wyczyścić jeszcze. Jeszcze jeden został tu gdzieś.
No i gdzie?
O.
O, chodź przy mnie, chodź przy mnie, gdzie jesteś, gdzie jesteś, gdzie jesteś? Idę cię, nie obiegaj, nie obiegaj dookoła, uciekasz ode mnie!
Nie wiem, gdzieś tu z boczku. Ale on od ciebie, od ciebie idzie.
Za nami, za nami, gdzieś tu. Prawa, prawa!
Ta od Majster, co ty tak biegasz?
Dawaj do mnie, da dawaj, psikaj go i za mną, i za mną, szybko, trochę do tyłu i psikaj.
Dalej!
Dobra, uciekł, jest ranny, jest ranny. Słuchaj, musimy znaleźć te, te za, zawory.
No, to dawaj, to trzeba znaleźć.
Biegnie, biegnie, biegnie!
Ty... W...
O!
Co? Co?
He?
Co? Co?
Uciekł, tam, tam wenty jakieś są!
Aha, on w wenty wskoczył?
Dobra, gdzie są te zawory, stary, bo ja nie mam.
No to nieźle ma obcykane, flecik.
Czy masz po prawej zawory coś poza mapą, pod nią?
Nie mam nic, nie mam, w sensie nie mam nic, nic.
O Boże, ja się boję, że te zawory, wiesz co, mogą być wszędzie, że, że jest po prostu ich więcej. I mogą być też w tych miejscach, gdzie już byliśmy. O! Nie wiem, gdzie jesteś.
Ja też nie wiem, jestem schowany.
A, ja też. Dobra, to spoko, to luzik. Co?
Złapał cię?
E, w szafce mnie złapał.
<laughs> No to ja poczekam, aż się ogarnie i przyjdę po ciebie.
No dobra, spoko. Czołgam się powoli w twoim kierunku.
Ogarnął się?
Chyba.
Dobra, dawaj.
Siema.
No i patrz!
Dobra, skleiłeś mi plecy.
Jestem dla ciebie ostoją.
Ostoją.
<laughs>
Ostoja rozpaczy. E-kafeteria.
Ej, nie mów tak. Kafeteria jak w tym.
No.
Among Us.
Am Amogus.
Sus.
Nie no, ty no, naprawdę, naprawdę nie masz zaworu?
Sus. Nie, naprawdę. Ty, już mam.
O, idzie, idzie! Idzie, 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 idzie!
Idę.
Dobra, ucieka, ucieka.
Ty, Willy jest sus.
On zaraz zawróci pewnie, nie?
No i co? Chyba ta. <laughs> Jeszcze go tam.
<laughs>
<laughs> Co? A on do Wenta, do Wenta idzie.
Dobra, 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 spadamy stąd.
Dobra, spieprzamy.
Dobra, na pewno nie na E. Eee, sprawdźmy jeszcze, sprawdźmy...
Ja mam zawór, już mam!
Eee... No, no mówisz, że nie masz!
No bo nie miałem wcześniej, nagle mam!
Aha, no to... A masz fuse'a?
A gdzie ty jesteś?
No, no przed tobą szedłem, a bezpiecznik masz?
Dobra. Chyba mam, chyba mam. No, wydaje mi się, że to bezpiecznik.
No to...
Wygląda jak bezpiecznik.
No to dawaj, prowadź, gdzie tam byłeś, gdzie wiedziałeś, że trzeba iść. Gdzie? Nie tam, nie tam, nie tam.
No to... Czekaj.
No tu są gdzieś utility, no tutaj gdzieś musi być.
Tu, tu.
Tu jest, tu jest.
Tu prosto.
Bo ja nie mam nic. Masz ten bezpiecznik? No miałeś cały czas, ty gnomie!
Bezpiecznik miałem, ale nie miałem tego pokrętła.
O, o, musimy się... O, nie musimy!
Co jest?
Zrobiliśmy to!
Co jest? Typa!
Dawaj, psikaj mu w tyłek! Dawaj, psikamy go we dwójkę.
Walmy. Ty!
Ua! Podpalałeś, zjarałeś go!
Co jest grane? I zginął, ty!
Damn!
Willy zginął!
Wow! Udało się!
Skibidi Willy! O, ty, ale on mrugnie, on mrugnie.
O!
Zobaczysz, on mrugnie. Typowo w horrorach.
Nie mrugnął. Nie mrugnął.
Nie mrugnął?